Proszę Państwa, teraz miała wystąpić postać o dużym doświadczeniu politycznym, zarówno w sferze samorządu, tak i w parlamencie, pan Krzysztof Gołwiński. No, z wykształcenia leśnik, zamiłowania rolnik, hodowca koni. Kto wie, może mógłby być receptą na problemy stadniny, stadniny w Janowie. Natomiast y, w zamian wystąpi w zastępstwie pana Krzysztofa Gołwińskiego będzie, będzie przemawiał pan Marcin Bustowski. Zapraszam.
Witam Was serdecznie. Spotkaliśmy się tutaj dlatego, żeby wybrać, żeby wybrać prezydenta. Ja byłem członkiem Rady Narodowej prezydenta Dudy. Organizowałem wybory dla prezydenta Dudy. Wnosiłem dziki do Sejmu, żeby zwalczyć Platformę Obywatelską z P S L-em w obronie polskiego rolnictwa. Najważniejszej gałęzi gospodarki państwa, w której to Prawo i Sprawiedliwość, kiedy ministrowie, pan prezydent, kandydat na prezydenta, pan Duda, przyjeżdżał do miasteczka, kiedy w dwa tysiące piętnastym roku protestowaliśmy, PiS obiecywał wprowadzenie, proszę państwa, ochrony rynku polskiego rolnictwa, podatków na markety, ale najważniejszej rzeczy, jaka miała zostać wprowadzona i była zapisana w strategii zrównoważonego rozwoju Mateusza Morawieckiego, Beaty Szydło i Jarosława Kaczyńskiego, tego małego Napoleona z Nowogrodzkiej. Miała być wpisana, proszę Państwa, Agencja Bezpieczeństwa Żywności, przywrócenie polskiej normy z dwa tysiące czwartego roku. Mafia, proszę Państwa, nie jest w narkotykach. Mafia nie jest, proszę Państwa, w oszustwach VAT-owskich, w mafii paliwowej. Mafia największa jest w przemyśle rolno-spożywczym i, proszę Państwa, najwięcej tam się truje Polaków. Nie wiem, czy wiecie, ale to, co Paweł Skutecki powiedział, czterysta czternaście tysięcy Polaków zmarło, z czego znakomita większość zmarła na raka. Nie wiem, czy wiecie, skąd się bierze. Ano właśnie bierze się, proszę Państwa, z tego, że koncerny zagraniczne, duńskie, amerykańskie, chińskie na terenie Polski, od stołu, to co mówi pan e, minister Jan Krzysztof Ardanowski, jego asystent proponował mi właśnie osiem milionów złotych, żebym przestał mówić to, co mówię, i układy mi proponował te, tym, w takich układach, jak te inne związki zawodowe rolnicze robią. Jest ich sto sześćdziesiąt parę, ale znakomita ich większość na terenie Rzeczypospolitej Polskiej jest przekupiona. Mają posadki w radach nadzorczych, proszę Państwa, w różnych, w różnych rynkach hurtowych. Tak samo mi proponowali funkcję dyrektora za dwadzieścia pięć tysięcy złotych netto.
I żebym pełnił funkcję dyrektora. Pytam się ministra rolnictwa, a jaką funkcję ja mam tam pełnić? Przecież nie mam wykształcenia. Wykształcenie nieważne. Ważne, żebyś przyjechał raz w miesiącu, podpisał papiery, ale będziesz nas i nie będziesz mówił to, co mówisz. Proszę Państwa, takie największe koncerny, te fermy przemysłowe tuczu nakładczego, trzody chlewnej. Wy tak często chodzicie do marketów, kupujecie wieprzowinkę, kupujecie ten fantastyczny drób. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym drobiu, w tej wieprzowinie najwięcej jest antybiotyków. Polska ma niechlubne, ale czwarte miejsce pod względem zużycia antybiotyków. Mamy nadmiar spożywania antybiotyków. To, co Europejska Organizacja do Spraw Antybiotyków wskazuje, to jest tylko taki mały wierzchołek góry lodowej. Lewy handel antybiotykami, proszę Państwa, jak metronidazol, norfloksacynna i inne antybiotyki, które dostają zwierzęta, później spożywamy my właśnie w tych produktach przetworzonych. Idziecie, kupujecie paróweczki dzieciom. W tych parówkach, proszę Państwa, jest pełno antybiotyków. Zrobiliśmy badania, badania laboratoryjne poza granicą kraju. Firmy, które przedstawiają te wyniki badań, wyobraźcie sobie, że u nich wszystko się zgadza, bo mają kupione laboratoria, mają kupione Ministerstwo Rolnictwa, mają kupionych posłów, mają kupioną ochronę przez C B A. Truci jesteście Polacy na maksa, można powiedzieć. Przebadaliśmy w tej chwili sześćdziesiąt osób, to w ciągu miesiąca mniej więcej trwają te badania na zawartość glifosatu, rakotwórczej substancji pochodnej Roundupu. To pewnie każdy z Was wie. Pryska się to w mieście, pryska się to wszędzie. Importują soję genetycznie modyfikowaną do, na teren Polski, skarmiają zwierzęta. Wy później to zjadacie, a w Argentynie samolotami opryskują tą właśnie soję genetycznie modyfikowaną. Proszę Państwa, osiem litrów Roundupu na hektar. Polacy, ja tutaj jestem przykładem, zrobiłem badania, bo mam odwagę, ale większość facetów po prostu nie ma odwagi pójść zrobić badania na zawartość glifosatu, tej substancji rakotwórczej w organizmie, bo się boją wyniku, bo boją się powiedzieć, a mnie to nie dotyczy, a może to mnie ominie. Nie. Tutaj dziewięćdziesiąt procent was, jak tutaj stoicie, jesteście struci glifosatem. Macie w organizmie swój glifosat, możecie się ich zbadać i będziecie wiedzieli, jaki poziom tego glifosatu macie.
To, co Paweł Skutecki powiedział, oprócz tego, że on jest ze szczepionek, to jest z żywności. Są metale ciężkie w tych produktach spożywczych dla dzieci, w słoiczkach, które skupujecie. Ja tu nie mówię już, już firm, bo trzy firmy mnie pozwały i właśnie ten chiński, proszę Państwa, producent taki na A, który ma sześć i pół miliarda obrotu, panie pośle, a nie płaci ani złotówki na terenie Rzeczypospolitej podatku C I T. Wyobrażacie sobie? Ma zarejestrowaną spółkę na Malcie, spółka komandytowa, Marriott jest jego własnością w Warszawie i większość posłów siedzi w ich kieszeni, właśnie tych pisowskich. Oni się spotykają po cichutku z ministrem rolnictwa, z prezydentem. Jakbyście zobaczyli, co się dzieje. Z Justyną Sochą zrobiliśmy protest, taką pikietę, kiedy ujawniliśmy raport Najwyższej Izby Kontroli dotyczący e-substancji bez kontroli w żywności. Proszę Państwa, normy sześćset osiemdziesiąt jeden procent A D I przekroczone w żywności dla dzieci do lat dziesięciu. Poszliśmy z tym, z tą petycją do pana prezydenta Dudy pierwszego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Do dzisiaj ta amerykańska parówka wypełniona izraelską treścią nie odpowiedziała na to pismo. Powstaje pytanie, proszę Państwa, czy takiego prezydenta chcemy, czy takiego prezydenta, który pozwala koncernom zagranicznym, bankom jak Paribas Bank, Siemens Finance, Delege Landen i całe, cała rzesza, która, proszę Państwa, okrada polskich rolników. Nie wiem, czy wiecie, ale banki przyjmują polską ziemię za przysłowiowy, przysłowiowy ciągnik rolniczy. Dali ludziom, proszę Państwa, maszyny rolnicze, stworzyli warunki, że nie ma opłacalności. osiemdziesiąt procent żywności marketowej w tych właśnie molochach, nie polskich sklepach, podkreślam, to nie jest polska żywność, to jest importowana żywność. osiemdziesiąt osiem tysięcy tirów przyjeżdża na teren Rzeczypospolitej Polskiej. Polska wieprzowina z małych gospodarstw rolnych. Polski drób wyjeżdża, proszę Państwa, do Izraela, wyjeżdża do Niemiec, wyjeżdża do Włoch, wołowina, a wy wiecie, co jecie? Rezerwy materiałowe. Jecie najgorszy gatunek żywności, jaka, jaka, jaki jest w Polsce. Pan Pinkas, pa, pan szef G I S-u wychodzi i mówi, Bustowski to jest ruski agent, bo mierzymy mięso urządzeniem, pokazujemy, że ono się nie nadaje do żywności, do spożycia. Pan minister zwołał konferencję prasową. I co, panie ministrze Ardanowski, pisowska mendo? Co pokazało dzisiaj, proszę państwa? Ano pokazało to, że, proszę państwa, Europejska Organizacja do Spraw Bezpieczeństwa Antybiotyków wskazuje, że Bustowski ma rację, że Tołwiński ma rację.
Dzisiaj wiecie, co w stołówce sejmowej, poselskiej się je? Duńską wołowinę, duńską wieprzowinę z tuczu nakładczego na antybiotykach. Nie wiem, czy posłowie wiedzą, ale jedzą. Macie duńskie masło w polskim parlamencie, bo polskiego nie ma. W polskim parlamencie, na komisjach sejmowych rolnictwa, czy tam do spraw różnych, proszę Państwa, jest woda mineralna w butelkach szklanych. Nie uświadczycie w plastiku. A wiecie dlaczego? Bo oni dokładnie wiedzą, proszę Państwa, że w plastikowej butelce to jest bisfenol A rakotwórczy, że plastik się dostaje do wody, konsumpcja odkłada się nam w organizmach. To wystarczy prześledzić, zobaczycie. Polecam wam, zróbcie badania na zawartość glifosatu w swoich organizmach, a w szczególności dzieci. Wczoraj przysłali mi rodzice wynik e, badania na zawartość glifosatu ra, Roundupu, żebyście rozumieli, co, o czym mówię, Roundupu w organizmie dziecka. Jakaś chora norma, nie wiem, europejska. Coś, co jest uznane za rakotwórcze, w Europie jest dopuszczone w normie zero przecinek pół nanograma na milimetr. To dziecko, proszę Państwa, ma pięć przecinek siedemdziesiąt sześć, dwanaście razy przekroczone normę bezpiecznej jakiejś normy europejskiej, rakotwórczej substancji w organizmie. Ja mam dwa, więc czterokrotnie. Podejrzewam, że posłowie mają też po dwójce, więc powinni się swoim zdrowiem też zainteresować. Zresztą pan poseł, ten największy, obiecał mi, że też się przebada. Posła Brauna też bada. Moi drodzy, najważniejszy etap, nieważne kto będzie kandydatem Konfederacji, ważne, żebyśmy zmobilizowali się. Możemy przejąć elektorat Platformy Obywatelskiej, PiSu, tego P S L-u złodziejskiego, skorumpowanego. Tylko trzeba uświadomić, proszę Państwa, i wyborców, że są struci. Nie ma dzisiaj na scenie politycznej organizacji, nie ma ludzi, nie ma posłów, którzy z ambony sejmowej powiedzą, że trzeba Polaków przebadać, że trzeba budżet na rolnictwo podnieść, że trzeba podnieść, proszę Państwa, i zrobić politykę kredytową, że trzeba chronić polskie rolnictwo i gospodarstwa rolne, te gospodarstwa rodziny z, zgodnie z artykułem dwudziestym trzecim Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Ale najważniejsza rzecz jaka jest? Zgodnie z artykułem czwartym Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej trzeba oddać władzę narodowi, weto obywatelskie, żebyśmy mogli odwołać posła, Prezydenta, premiera i cały rząd. I wtedy będziemy mieli władzę nad nimi. Wtedy będzie realna władza. Dopóki tak się nie stanie, proszę Państwa, to będziemy mieli taką parówkę siedzącą w pa- parlamencie, w, w tym pałacu prezydenckim, wypełnioną izraelską treścią, która podpisuje wszystko, co jest przeciwko polskiemu rolnictwu, a podpisując przeciwko polskiemu rolnictwu, podpisuje przeciwko polskiemu konsumentowi. To prezydent Rzeczypospolitej Polskiej dzisiaj powinien być inicjatorem Agencji Bezpieczeństwa Żywności. I on o tym wszystkim wie. On o tym wie, że jesteście struci. Rzeczywiście, proszę Państwa, rok dwa tysiące osiemnasty to czterysta czternaście tysięcy zmarłych już Polaków, w tym masa dzieci. Rok dwa tysiące dziewiętnasty to prawie dwa razy tyle. Ile jeszcze musi umrzeć, żebyście zrozumieli? Dziękuję bardzo.